Mazda R X siedem. Wiemy, że była niedościgniona, gdy prowadził ją Vin Diesel, mimo że jego postać w całej serii Szybkich i Wściekłych przedstawia siebie jako fana muscle carów. Wiemy też, że ma silnik inny niż wszyscy i wiemy, że jest świetna w grach wideo. Tylko to jest za mało. Mazda zasługuje na to, by każdy fan motoryzacji wiedział o niej znacznie więcej i rozumiał, skąd się bierze jej fenomen. Zapnijcie więc pasy, jedziemy. Zanim przejdę do tematu tego filmu, to pragnę poinformować, że partnerem dzisiejszego odcinka jest sklep z częściami motoryzacyjnymi ukando kropka p l. Jeżeli macie do wykonania jakieś naprawy w swoim samochodzie lub planujecie wymianę jakichś elementów, to zajrzyjcie na ich stronę, a z pewnością znajdziecie to, czego potrzebujecie. Dodatkowo specjalnie dla Was na hasło POVAGOWANI dostaniecie siedem procent zniżki na zakupy. Więcej informacji znajdziecie w opisie filmu, a teraz wracamy do tematu tego odcinka. Nie da się, po prostu się nie da omówić Mazdy R X siedem bez opisania silnika rotacyjnego, wokół którego wszystko się kręci. Podstawy działania wszystkich silników spalinowych są co do zasady bardzo podobne. Musimy mieć jakąś przygotowaną komorę, w której może następować spalanie. Musimy dostarczyć tam powietrze, następnie zmieszać je z paliwem, tworząc mieszankę paliwowo-powietrzną, potem tą mieszankę sprężamy i odpalamy. Gwałtowne spalanie skompresowanej mieszanki wyzwala energię, którą wypadałoby wykorzystać do napędzenia tego, co chcemy napędzić, więc w jakiś sposób musimy energię pochodzącą ze spalania zamienić na energię mechaniczną, a na sam koniec po spaleniu mieszanki z komory musimy odprowadzić spaliny, opróżniając tym samym komorę i przygotowując ją do rozpoczęcia tego cyklu od początku. I tak w kółko i w kółko. Najbardziej rozpowszechniony typ silnika spalinowego, czyli silnik tłokowy, wykorzystuje cylindry jako komory spalania i tłoki jako sposób zamiany energii pochodzącej ze spalania na energię mechaniczną. I tutaj pojawia się problem pierwszy, bo tłoki poruszają się ruchem posuwisto-zwrotnym, mówiąc prościej góra-dół, a potrzebujemy ruchu obrotowego, żeby napędzić wał napędowy, a później koła i tak dalej. Zamieniamy więc ruch posuwisto-zwrotny na ruch obrotowy, wykorzystując do tego korbowody i wał korbowy.
Jest też problem numer dwa. Mamy kilka cylindrów. Zależnie od typu silnika zapłon mieszanki odbywa się w różnej kolejności. Potrzebujemy więc jakiegoś systemu, który będzie tym wszystkim sterował. Wykorzystujemy do tego rozrząd, czyli dość skomplikowany układ mechaniczny napędzany za pomocą wału korbowego, który dopiero co musieliśmy wprawić w ruch dzięki sile pochodzącej ze spalania. Tak w ogromnym skrócie i w ogromnym uproszczeniu działa tłokowy silnik spalinowy. Jeśli spojrzymy na to krytycznym okiem, to zauważymy, że tak na dobrą sprawę samo spalanie odbywa się w bardzo małej części silnika, natomiast cała ta masa elementów dookoła służy do jego obsługi, nie bierze jednak bezpośrednio udziału w produkcji energii mechanicznej. Mnóstwo ruchomych części i dość skomplikowany układ z dużym potencjałem do awarii. To trochę jak nasze polskie urzędy. W okienkach mamy kilka miłych pań obsługujących petentów, natomiast wszędzie dookoła mamy całą masę urzędników przekładających papierki z miejsca na miejsce. Analogia pewnie taka sobie, ale wiecie, co mam na myśli. W latach trzydziestych dwudziestego wieku niemiecki konstruktor Felix Wankel zaczął się zastanawiać, jak zaprojektować silnik spalinowy, żeby pozbyć się całej armii urzędników dookoła. Tak, żeby to faktycznie komora spalania była głównym elementem silnika i żeby pozbyć się wszystkich skomplikowanych układów dookoła. Wpadł na pomysł, by osadzić tłok o kształcie zbliżonym do trójkąta bezpośrednio na głównym wale centralnym za pomocą systemu zębatek i całość zamknąć w korpusie, dzięki czemu przestrzenie między ściankami obracającego się tłoka i ściankami stałego korpusu tworzą komory spalania. W tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku Felix otrzymał patent na silnik, który od jego nazwiska nazywamy silnikiem Wankla lub nazywamy silnikiem rotacyjnym. Trójkątny tłok zwany rotorem obraca się wewnątrz korpusu. Krawędź rotora przesuwa się po ściance, tworząc próżnię, do której zasysane jest powietrze z kanału wlotowego. Na takiej samej zasadzie działa tłok podczas suwu ssania w tradycyjnym silniku. W momencie, kiedy druga krawędź rotora mija wlot kanału wlotowego, komora zostaje zamknięta. Na skutek obrotu rotora i jego zbliżania się do ścianki cylindra, komora zmniejsza swoją objętość, a tym samym ściskając powietrze znajdujące się wewnątrz. Gdy dochodzimy do punktu maksymalnego sprężenia, za pomocą świecy bądź świec zapłonowych inicjowany jest zapłon, mieszanka jest gwałtownie spalana i rozszerza się, naciskając tym samym na rotor, powodując napędzenie jego obrotu. Krawędź rotoru dociera do kanału wylotowego, rozpoczynając odprowadzanie nagromadzonych spalin.
W ten sposób cykl się zamyka. Przyglądając się całości widzimy, że w każdym momencie po każdej stronie z trzech stron rotora odbywają się niezależnie trzy suwy pracy w trzech komorach. Czyli przykładowo, gdy po jednej stronie rozpoczyna się spalanie, to po drugiej już odbywa się wydech, a po trzeciej stronie trwa zasysanie mieszanki. O ile w tradycyjnym silniku tłokowym potrzebowalibyśmy do tego trzech osobnych cylindrów, w silniku Wankla wszystko to odbywa się w jednym cylindrze z jednym tłokiem i trzema osobnymi komorami. Ruch obrotowy tłoka jest przenoszony na mimośrodowe odcinki wału centralnego i jest kontrolowany poprzez nieruchome zazębienie między wewnętrzną częścią tłoka a korpusem. I w ten oto sposób pozbyliśmy się wszystkich zbędnych elementów, skomplikowanego rozrządu, mechanizmu zamieniającego ruch posuwisto-zwrotny w ruch obrotowy i tak dalej, i tak dalej. Mamy kompaktowy, prosty silnik z minimalną ilością ruchomych części, który również z racji budowy bardzo płynnie pracuje. Wszystko brzmi świetnie. Nic więc dziwnego, że w latach sześćdziesiątych do firmy N S U, do której należał patent na silnik Wankla, zaczęli masowo zgłaszać się producenci po wykup licencji na własne rozwijanie tej konstrukcji. Byli wśród nich między innymi Alfa Romeo, Citroen, Ford, Mercedes, Nissan, Porsche i wielu, wielu innych. Pomimo badań i programów rozwojowych na całym świecie, w wyścigu o to, kto pierwszy wprowadzi silnik Wankla do masowej produkcji, pozostało jedynie dwóch producentów: N S U oraz Mazda. Wygrało N S U, wypuszczając w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku model Spider. Jednak co pewnie nie jest zaskoczeniem, silniki te okazały się być wyjątkowo nieudane i awaryjne, a głównymi problemami były uszczelnienia między rotorem a cylindrem oraz spore problemy z nierównomiernym rozgrzewaniem się silnika, ponieważ jedna jego strona jest cały czas gorąca przez cykl pracy, a druga jest cały czas chłodna, bo odbywa się tam cykl ssania. Mazda zamiast wypuszczać swój silnik Wankla na rynek, postanowiła pierw wprowadzić wszystkie niezbędne poprawki i historia tak się potoczyła, że to właśnie Mazda zasłynęła ze stosowania silników Wankla w swoich samochodach i to właśnie Japończycy najbardziej dopracowali tę konstrukcję. Początkowo silnik rotacyjny zastosowano w Mazdzie Cosmo, jednak głównie kojarzona jest z serią R X składającą się z Mazdy R X dwa, R X trzy, nieziemsko wyglądającej R X cztery oraz stosunkowo rzadkiej R X pięć. Największą popularność jednak zdobyła Mazda R X siedem, czyli sportowy dwumiejscowy coupé, który w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku zastąpił wszystkie poprzednie auta z wanklem pod maską. Zgodnie z tym, co omawialiśmy na początku, silniki wankla są małe i kompaktowe, co pozwoliło na umieszczenie ich nieco przed przednią osią, nisko nad ziemią.
To spowodowało, że mimo mało zaawansowanego zawieszenia i mimo zastosowania bardzo prostych rozwiązań w układzie kierowniczym i hamulcach, pierwsza R X siedem prowadziła się świetnie. Niemalże idealny rozkład masy pięćdziesiąt na pięćdziesiąt i optymalny środek ciężkości pojazdu z nawiązką wynagrodził brak nowoczesnych i drogich rozwiązań w konstrukcji. Pierwsza generacja R X siedem dostępna była z silnikiem jeden i jedna dziesiąta litra, w tym w wersji uturbionej oraz jeden i trzy dziesiąte litra z mocami od stu do stu sześćdziesięciu pięciu koni mechanicznych. Okazało się to bardzo ważnym czynnikiem na rynku japońskim, ponieważ poniżej półtora litra pojemności obowiązywał tam najniższy podatek drogowy, a w tej klasie pojemnościowej R X siedem oferowała znacznie wyższą moc silnika niż konkurencja. To spowodowało sporą popularność wśród konsumentów mimo wysokich cen paliwa w tamtych czasach. A sto sześćdziesiąt pięć koni mechanicznych w wozie ważącym tysiąc sto kilogramów powodowało, że R X siedem była naprawdę szybka. Zwłaszcza że Mazda oficjalnie zalecała, by regularnie podczas codziennej jazdy kręcić silnik w okolice odcinki, by oczyszczać silnik ze zgromadzonego nagaru oraz by utrzymywać olej w optymalnym zakresie temperatury. Silnik o oznaczeniu dwanaście A występujący w tym modelu miał stosunkowo płasko ukształtowaną komorę spalania o dużej powierzchni w stosunku do jej objętości. To powodowało duże straty ciepła podczas pracy silnika, a to z kolei oznaczało, że spalanie było niepełne. Wśród spalin było bardzo niewiele tlenków azotu, ale za to duża ilość niespalonych węglowodorów i tlenków węgla. Z tego powodu układ wydechowy zawierał dodatkową komorę służącą typowo do dopalania niespalonego paliwa. Prowadził do niej również osobny kanał dolotowy dostarczający świeże powietrze do procesu spalania. Zaskakujące jest również to, że pierwsza R X siedem świetnie zachowywała wartość na rynku wtórnym. Średnia cena trzyletnich egzemplarzy stanowiła około dziewięćdziesiąt cztery procent oryginalnej ceny samochodu, kiedy ten był nowy. Z racji wysokiej mocy, niskiej masy w okolicach tysiąca stu kilogramów i świetnych właściwości jezdnych R X siedem natychmiast stała się częstym bywalcem torów wyścigowych i zawodów motorsportowych na wszystkich szczeblach, od w pełni amatorskich aż po profesjonalne wyścigi. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku Mazda zaprezentowała nową, odświeżoną R X siedem drugiej generacji i przy jej okazji nieco zmieniono kurs, bowiem z lekkiego, małego, dwumiejscowego sportowca stała się wygodnym krążownikiem szos na wzór Porsche dziewięćset czterdzieści cztery. Absolutnie nie zrezygnowano jednak ze sportowego zacięcia.
Oferowano jedynie silnik jeden i trzy dziesiąte litra w różnych wersjach, poprawiono w nim konstrukcję rotorów, podniesiono stopień sprężania, a w modelu Turbo dwa dodano turbosprężarkę typu Twin Scroll, która znacznie zredukowała turbolaga. Dużo uwagi poświęcono również prowadzeniu, by nie tylko rozkład masy miał znaczenie, ale też sama technologia. Bębnowe hamulce zastąpiono tarczami, zmniejszono tendencję do nadsterowności oraz wprowadzono system D T S S, czyli dynamiczną zmianę zbieżności na tylnej osi w zależności od stylu jazdy. Podczas normalnej jazdy zawieszenie utrzymywało delikatną rozbieżność kół, natomiast przy przeciążeniach bocznych przekraczających wartość pół G, mówiąc prościej, podczas pokonywania zakrętu, specjalne piasty zmieniały ustawienie tylnych kół, zmieniając delikatną rozbieżność na zbieżność kół. Wzrost masy samochodu został zrekompensowany wyższą mocą w zależności od wersji od stu sześćdziesięciu dwóch do dwustu trzech koni mechanicznych. Mimo że część entuzjastów narzekała na to, że druga R X siedem stała się bardziej miękka i spokojna, to sprzedawała się ona świetnie, była bardzo popularna, co wraz z sukcesami wyścigowymi między innymi na Daytona czy Spa stanowiło potwierdzenie, że silnik Wankla to nie jest tylko jakiś dziwny wymysł inżynierów, do którego nie wiadomo jak się odnieść, ale solidny gracz i technologia, której można zaufać. I wtedy nastał rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty drugi, a Mazda, świętując rok moich narodzin, wypuściła na rynek trzecią generację R X siedem. Tym razem Japończycy znów nieco zmienili kierunek, teraz zamiast zwinnym coupé lub usportowionym tourerem, R X siedem stała się poważnym, szerokim, luksusowym sportowcem klasy wyższej. A przy okazji wyjątkowo zgrabnym, bo został zaprojektowany wyjątkowo ponadczasowo i świetnie się prezentuje nawet dziś. Charakteryzuje się również bardzo niskim jak na tamte czasy współczynnikiem oporu powietrza C X na poziomie zero i trzydzieści sześć setnych. Przez cały okres produkcji trzeciej generacji montowano w nim tylko silnik trzynaście B R E W, czyli bardzo dopracowaną jednostkę bez większości bolączek pierwszych silników Wankla.
Produkowała w zależności od wersji od dwustu trzydziestu dziewięciu aż do dwustu osiemdziesięciu koni mechanicznych. A to wszystko w samochodzie ważącym około tysiąc trzysta kilogramów. Jednostkę napędową wyposażono w zaawansowany system podwójnego, sekwencyjnego turbodoładowania opracowanego przez Hitachi. Pierwsza turbosprężarka zapewniała doładowanie zero i siedem dziesiątych bara od tysiąca ośmiuset obrotów na minutę, druga natomiast uruchamiała się przy czterech tysiącach obrotów i utrzymywała stabilne doładowanie zero i siedem dziesiątych bara aż do odcinki. Z racji swojej natury silnik Wankla produkuje mało momentu obrotowego, dopóki nie zbliżymy się do wysokich partii obrotów. Zastosowanie sekwencyjnego turbodoładowania było krokiem milowym, jeśli chodzi o rozwój tego silnika i z tego powodu wszyscy go pokochali. Stabilne i płynne doładowanie utrzymywane od tysiąca ośmiuset obrotów aż do odcinki dostarczało zupełnie nowych wrażeń. Nadal jednak R X siedem była niedościgniona pod kątem idealnego rozkładu masy, lekkości i niskiego środka ciężkości. To właśnie była jej główna broń, a nie moc. Prowadziła się cudownie, precyzyjnie, wykonywała polecenia kierowcy bez żadnego zająknięcia. Idealny sportowy samochód. Spotkaliście się pewnie gdzieś w kontekście R X siedem z nazwą Anfini. W latach dziewięćdziesiątych był to taki luksusowy oddział Mazdy, który zajmował się sprzedażą tych najrzadszych lub najwyżej pozycjonowanych samochodów marki Mazda. Z tego względu aż do dziewięćdziesiątego siódmego roku, czyli do roku zamknięcia tej marki, wszystkie R X siedem były w Japonii sprzedawane jako Anfini R X siedem, a nie Mazda R X siedem. Było też mnóstwo wersji specjalnych. Type S był podstawowym modelem, Type R był modelem z obniżoną wagą, Type R Z, R B oraz A-Spec przygotowane były na różne rynki i do startowania w różnych wyścigach, a Touring X była wyposażona w czterobiegowy automat. W dziewięćdziesiątym piątym roku wprowadzono model R X siedem S P, opracowany, by uzyskać homologację do australijskiej serii wyścigów. Miał dwieście siedemdziesiąt siedem koni mechanicznych, trzysta pięćdziesiąt siedem niutonometrów, elementy nadwozia z włókna węglowego, zbiornik paliwa z włókna węglowego, maskę z włókna węglowego, a nawet konstrukcję fotela z włókna węglowego. Do tego większe tarcze hamulcowe, nowy wydech i zmodyfikowany E C U. S P wygrał dwunastogodzinny wyścig Eastern Creek w dziewięćdziesiątym piątym roku, a w dwa tysiące pierwszym roku Mazda wypuściła specjalną wersję Bathurst R dla upamiętnienia tego zwycięstwa.
Następna była wersja Type R S z zawieszeniem Bilstein, kolejnymi redukcjami wagi, skróconą skrzynią biegów dla uzyskania lepszego czasu do setki i zmianami w E C U. Moc podniesiono do okrągłych dwustu osiemdziesięciu koni mechanicznych. Na końcu łańcucha pokarmowego była wersja Spirit R z produkcją ograniczoną do tysiąca pięciuset sztuk. Łączyła ona wszystkie dodatki wprowadzone w poprzednich wersjach specjalnych. Skoro jednak R X siedem była tak świetna, to czemu zaprzestano jej produkcji w dwa tysiące drugim roku? Wracamy do punktu wyjścia, czyli silnik Wankla. Wszystkie zalety R X siedem osiągnięto typowo dzięki niemu. Mały silnik przed przednią osią, niski środek ciężkości, niska masa samochodu, idealny rozkład masy. Do tego płynna praca, wysoki limiter obrotów i dużo mocy. Czego chcieć więcej w sportowym samochodzie? No cóż, większość bolączek pierwszych silników Wankla zostało poprawionych, ale nie sposób zmienić jego cech konstrukcyjnych. Silnik rotacyjny cierpi na słabą wytrzymałość uszczelnień, które w momencie ich zużycia i nagłego przedmuchu mogą nawet doprowadzić do kompletnego zniszczenia silnika. Wprowadzane w kolejnych generacjach silnika udoskonalenia znacznie je poprawiły, ale nie wyeliminowały całkowicie tego problemu. Dlatego regularnie trzeba kontrolować kompresję i w razie problemów natychmiast wykonać remont silnika, wymieniając wszystkie uszczelnienia. Jeśli potraktujemy to trochę tak jak wymiana rozrządu w zwykłym silniku i po prostu co sto tysięcy kilometrów będziemy rozbierać silnik i wymieniać wszystkie uszczelnienia, to wszystko gra, serio. Mało ruchomych części, mało skomplikowana konstrukcja i jeśli całkowicie pominiemy sprawę uszczelnień, to Wankel jest naprawdę niezawodnym silnikiem. Jednak to, co zabiło wiele innych konstrukcji, przyczyniło się też do końca Wankla. Bardzo wysokie spalanie i normy emisji spalin. W dwa tysiące drugim roku zakończono produkcję R X siedem.
It's killing me I'm slowly dying. Take me away, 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 take me away. Killing me, slowly dying.
Dlaczego R X siedem stała się samochodem legendarnym? Z pewnością, po pierwsze, bo jest świetnym samochodem sportowym i raczej nie ma co do tego żadnych wątpliwości. Po drugie jednak, w dużej mierze jest to zasługa czasu, w którym się pojawiła i obecności w filmach i grach. Czy jest ktoś, kto nie kojarzy Dominika Toretto i jego Mazdy R X siedem F D z dziewięćdziesiątego trzeciego roku? Do tego dochodzi Gran Turismo, Forza, Need for Speedy, Sega G T, no i do tego Initial D. Całe pokolenie się na niej wychowywało i dorastało gdzieś w jej wirtualnej obecności i z tego powodu R X siedem zawsze będzie miała specjalne miejsce w tych okolicach. Czy kiedykolwiek powróci? No cóż, co jakiś czas Mazda karmi nas przeciekami mówiącymi o wskrzeszeniu czy to serii R X, czy silnika Wankla. Nie liczyłbym jednak na nowy sportowy samochód z Wanklem pod maską. Nie widzę opcji, by spełnić normy emisji spalin, choć Mazda chwali się, że wykorzystanie materiałów ceramicznych w konstrukcji silnika znacznie redukuje zarówno wady związane z uszczelnieniem, jak i nierównomierną temperaturą silnika. Brak natomiast póki co jakichkolwiek konkretów. Wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazują, że zapowiadana Mazda R X dziewięć będzie miała turbodoładowaną V sześć pod maską, a silnik Wankla zagości w elektrycznym suwie M X trzydzieści jako generator prądu wydłużający zasięg dzięki bardzo kompaktowym rozmiarom i dużej mocy z małej pojemności skokowej. Cóż tu można powiedzieć? Takie czasy. A wy skąd głównie znacie Mazdę R X siedem? Dzięki jej obecności w grach? Dzięki Szybkim i Wściekłym? Czy po prostu śledząc i interesując się motoryzacją? Czekam na wasze komentarze, a jeśli doceniacie moją pracę, to może warto rozważyć opcję drobnego wsparcia kanału, co umożliwi mi tworzenie jeszcze lepszych filmów. Zapraszam na naszego Facebooka, Instagrama, tam możemy się nieco lepiej poznać, również często dzielę się tam kolejnymi ciekawostkami. Po prawej stronie wyświetlają się Wam inne super ciekawe filmy, a po lewej stronie możliwość subskrypcji kanału. Jeśli subskrybujecie, to tylko z dzwoneczkiem, bo inaczej YouTube i tak wszystko odetnie. Z tej strony Robert z Powagowanych, miło mi było Was gościć, trzymajcie się ciepło, cześć!